Witamy w kolejnym odcinku, wita się Patrol dwa zero trzy.
I fkiller.
Tak, odcinek jest to trzydziesty czwarty.
A nie trzeci? Czwarty.
Nie, trzeci będzie w środę.
Jo, wiedziałem to.
Ha! E, tak. E, mieliśmy go nie nagrywać, ponieważ nie mieliśmy mieć czasu, ale znaleźliśmy chociaż trochę czasu, to tak mówimy, a co tam, nagramy. Jak widzicie, zmieniło się trochę w naszym domku.
No. Trochę bardzo dużo.
No, trochę bardzo dużo.
<laughs>
Naprawdę, pracowaliśmy jak, mam, jak małe mróweczki. Dzień, noc, serwer zostawiliśmy, naprawdę pracowaliśmy dużo.
No jak no life, ale się opłacało.
Właśnie, opłacało się. Domek jest w dużym części zmieniony i jeszcze trochę pozostawało detale pozmieniać.
Tak.
Ale to już szczegół, zaczniemy się brać teraz za górę i będziemy, jak będzie nam się już nudziła góra, wrócimy do tego, pozmieniamy i tak wiecie.
Tak, i pokażemy dzisiaj tak troszeczkę wam, co, co się zmieniło.
Tak.
A pój-, a jak
Może pamiętacie to miejsce? Tu jest właśnie nasz magazyn. Tutaj jest nasz, jak widzicie, pokój.
wspólny pokój, tak.
Tak, tutaj zostało zmienione na wejście do, na farmę, do farmy. Jak wszystko jest zrobione z tych nowych bloków, to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Tu jest wejście do naszej farmy.
Żeby nie było, że są drabinki.
Właśnie. Yy, tutaj o jest, tu będzie jakby nasza plantacja melonów, dyń, kaktusów.
To właśnie Patrol dzisiaj będzie robił.
Dzisiaj zacznę. I teraz, tu o, teraz patrzcie. Trochę naokoło obeszłem. Tu jest takie wejście, takie długie, jak widzicie, nie ma już na dwór. Tutaj o wchodzimy, jest przycisk, znaczy wajcha.
Jest tak.
Przeciągamy wajchę i tu jest takie coś. I tu jest kładka, przez którą wchodzimy i zamiast tego będzie glowstone, dzięki czemu tych pochodni nie będzie, tylko będzie ciemno. Się będą respiły te grzybki i będzie się, się oświetlało światło. Yy, co tu jeszcze dalej? Yy, tutaj jest to nasze drugie wejście do farmy. Tutaj jest nasze wejście do basenu. Wszystko jest, jak widzicie, zabudowane.
Jak było to?
Tak, tutaj o, jak widzicie, jest wieża. Nic jak na razie w górze nie zrobiliśmy.
Tak.
Yy, poprawiliśmy, później wam pokażemy jeszcze wieżę, jak zmieniłem trochę. A tutaj F...
Wysepka, wysepka miałeś na myśli.
Jaką wysepkę?
Powiedziałeś, że nic nie zmieniliśmy w wieży.
No, to znaczy, no trochę zmieniliśmy, no.
No.
Tutaj fkiller, jak widzicie, zmienił dużo. Chwila.
To jest po prostu... Na... Zrobiłem kopalnię naszą następną.
Tak, dzięki czemu bardzo... Weź mi rzuć jakiś ten, bo nie mam niczego, co mogę podskoczyć.
E, dobrze. Bo to, to jeszcze niedopracowane jest.
Właśnie, no ale fkiller jak zwykle pra- pracuje, wymyśli jakieś nowsze rzeczy i tak dalej.
Wymyśl.
Nie wiem, czemu ja cały czas słyszę zombiaka gdzieś.
Ja nie, bo ja mam dźwięk włączony.
No.
Ale ogólnie bardzo ładnie mi się wydaje, że dopracowałem.
Tak, jest naprawdę bardzo ładnie dopracowane. Fkiller się pos-, znaczy my się postaraliśmy.
O, on większość to mechanizmy robi.
Właśnie, fkiller to jest taki, że wiecie, nie lubi myśleć, lubi tylko, wiecie, tak. Po, popracować, <laughs> znaczy nie o to chodziło, nie?
Dzięki.
Tak jak widzicie, już trawa bardzo zarosła, to już będzie można zdjąć niedługo, jak się zrobi wejście normalne.
<laughs>
Ta, i tu już jest, zobacz fkiller, jak ładnie trawka za, y, zarośnie, zarośnięta już jest.
Toczę się po schodach.
To się toczy. Ale <laughs> haha, ty się naprawdę toczysz po, po schodach.
No. O kurde.
No, zarośnięta traweczka już. Tutaj później będzie...
Jeszcze
Na razie nie mamy pomysłu, co będzie na jednej, co będzie na drugiej, jak to wszystko będzie porozmieszczane.
będzie coś. Już raz mówiliśmy, ale dokładnie nie wiemy.
Ta, cały czas się typy nasze zmieniają, wszystko.
<clears throat>
Przyznałeś coś.
Tego nie widziałeś.
E, widziałem, bo mi kom-, ko-, komunikat wyskoczył.
<laughs>
Fkiller hit the ground too hard.
Um, najlepsze, że,
Że widzę zombiaka.
że zespałniłem się w środku dżungli.
Ups, szukaj domu.
Podaj mi koordynaty.
Eee, trz-, minus sześćdziesiąt na minus sześćdziesiąt. To jest X i Z, nie?
A.
Tak. Mm, co by wam tu jeszcze powiedzieć? Ja się zaraz zacznę w poczekalni, jak będę czekał na F-Killera, to ja zacznę robić y, tą farmę, to znaczy plantację. To będzie taka mała plantacja kaktusów, melonów i dyń.
Olo, ty wiesz, jak ja blisko się zrespawniłem?
Co? Ta.
No, em, koło kopalni.
O. <laughs> To fajnie.
Już jestem tam.
Takie coś. Y, takie coś. Ja muszę to jakoś ogarnąć. To będzie tak naprawdę taka bardzo mała plantacja, nie?
No.
Takie coś. Do plantacji. Poczekajcie, muszę pierw pójść do domu. Do magazynu. Pozbieraliśmy naprawdę trochę, pozbieraliśmy tych rzeczy.
No.
Mm, jeszcze wszystkiego, jak widzicie, nie dopracowaliśmy. Tutaj jest cobblestone. Tu też jest cobblestone. Na suficie gdzie niegdzie cobblestone.
Też mało, ale mało czasu było.
No, s-, zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy, nie?
Ty, ale ja swoje rzeczy straciłem. A nie, mam rzecz. Leżą, dobrze.
To trzeba było powiedzieć, bym je wziął.
Nie, leżą, leżą, mam.
Byś już ich nie miał.
Ahaha. Nawet, nawet, nawet mój exp leżał.
Ta.
No.
O, mog-, mogłem sobie podnieść.
A no mogłeś, bo prawie cały pasek mam.
O, ja mam, tak można powiedzieć, dwadzieścia pięć procent.
A.
Trochę sanda weźmiemy, nie wiem po co, ale weźmiemy.
To ty będziesz robił tam tą, tą faremkę, ja idę robić ten.
O, o, tabliczkę potrzebuję. Masz tabliczkę, Fabian?
Eee, nie, przy sobie nie mam.
No to później się... O, jak widzicie, cztery diamenty mamy. Właśnie z tego, z tej kopalni fkillerek na razie.
Tak.
A ta nasza główna kopalnia, co my ją tutaj mieliśmy, z niej chcę zrobić, żeby był na taki przycisk. Tutaj się będzie otwierał i będą takie schody na sam dół, nie?
Czemu ty zawsze psujesz niespodzianki?
Bo chcę, no dobra, ale nie wiecie, jak to zrobimy. Bu. Znaczy już wiecie, bo powiedziałem.
Właśnie.
Mamy tro... O, pumpkiny damy do tych właśnie tutaj. Tutaj mamy trochę pumpkinów, kaktusów i melonów.
Wielkie jak melony.
Trochę chickenów pozbieraliśmy.
Jo.
Znaczy ja pozbierałem.
Raczej złowiliśmy.
Jak złowiliśmy.
No jak?
Kurczak. Kurczaki się łowi.
E, a zbiera się? Czy je się zabija?
Łapie. Łapie.
No, no, no. A powiedziałeś, że je się zbiera.
A ty powiedziałeś, że je się łowi.
No to już lepiej niż zbiera.
Aha, ha, śmieszne. <laughs>
Chcę zbierać kurczaki.
No.
Okej.
A wiem, jeszcze po buckety miałem pójść. Buckets. Trochę wody. Znaczy sporo wody pozbieramy.
Okay. Um,
Eee, jakby to jeszcze, to co jeszcze tutaj potrzebuję? Potrzebuję, potrzebuję chat.
ej, teraz takie głupie pytanie, zapomniałem, jak się robi te, te takie, te, to ten nowy kamień.
Eee, musisz mieć zwykłego stone'a bodajże. Tak, zwykłego stone'a położyć w cztery kratki, tak.
E, a cobblestone'a czy stone'a?
Stone'a albo cobblestone'a, chyba tak.
Zobacz.
Nie jestem do końca pewny, nie?
Cztery kratki.
No, tak jak ten, taki masz w swoim inwentory, nie?
Cobblestone nie działa.
Hmm.
Będzie sto... Gdzie jest węgiel?
Ja mam, yy, stone jest w tym, dużo stone'u jest w tym. A jak chcesz te, te stone bricki, to są w tym jeszcze. W magazynie, no są w magazynie.
Są tutaj? A no są, dobra.
Poprzetapiałem trochę, nie? Jeszcze, żeby wiesz, jak coś będziemy wykończenia albo coś.
Ok. No to ja idę właśnie w potrzebne miejsce. A jak się trapdory robiło?
Trapdory? Czekaj, chyba mamy jeszcze dwa.
Mamy.
Mamy dwa jeszcze trapdory. Ci wyrzucę koło magazynu.
Rzuć do tyłu.
No, no rzuciłem tam już.
Gdzie? A.
No koło skrzynki jest.
Dobra.
Bo ja pamiętam, trzeba zużywać wszy wszystko, co jednak używamy, nie?
Mi tylko jedno potrzebne. To zostanie.
No. Zostaw, jak będzie potrzebne, to się... A słuchaj, a w tym naszym, tym, tym to jest nieskończone źródełko, czy nie?
No. Czym?
No, w tym naszym basenie.
Eee, czekaj. No basen jest ten.
Nie, nie.
Zepsułeś basen mi!
<laughs> Naprawiam. Staram się jak mogę.
O.
Naprawiłem?
Tak.
Dobra, to idę do morza. Tak więc, niektórzy, a o, oczywiście przepraszamy za nasz, znaczy za mój fail w pierwszym odcinku, że silverfish to jest ryba, bo to nie jest ryba.
Silverfish to ryba.
No wiecie, nie byłem do końca doinformowany, no silverfish, no nazwa sama mówi za siebie, nie, że to ryba. To jednak nie jest ryba.
Nic Nic się nie stało, Patryk!
<laughs> No jak to się nic nie stało, hejtują nas.
Właśnie, to jest z tym hejt. Ludzie, pierw dostajemy takie miłe wiadomości, że chcecie nas oglądać, a później wchodzę na filmik, a tam trzy dislikes i zero lajków.
Co jest, ludzie, no. My się staramy jak możemy. Fakt, że odcinki są nieraz nudne.
Not nice. It's not nice.
Fakt, że odcinki są nieraz nudne, no ale co na to poradzimy, nie? Nie każdy od-, odcinek będzie taki, wiecie.
Jak trzeba gadać. Jak trzeba gadać, to trzeba.
Właśnie.
No chyba, że po prostu jest trzech ludzi albo jeden człowiek, który nas nie lubi i zrobił trzy konta i mu odwala.
I hejtuje, nie?
In that case, pocałuj mnie w dupę.
<laughs>
Muszę, czekaj, ja zro-, muszę zrobić jakieś wejście z zewnątrz, bo nie ma i mnie to wkurza.
Mhm, ale dlaczego?
No z zewnątrz do środka do nas.
No fakt, tak naokoło zapierdzielać.
No właśnie robię już jedno.
Trochę wnerwia.
Dobra, jedno już jest zrobione.
Hej, da się robić. Aaaa! A jaką podłogę dać w tym?
Właśnie.
Na tej naszej faremce małej?
Pardon.
Co?
<laughs>
Ale nie o to mi chodzi, jaki? Tych nowych brików, czy jakichś takich zwykłych brików, o co chodzi?
Nie wiem, jaką chcesz.
A to jak już zaczynamy tych brików, to wszystko robimy z brików.
Dobra, to rób brick.
Muszę sobie chlebka wsiamać. Nie wiem czemu ja wszamam chlebka, ja mam tylko dwa T. Dwa wolne, ale ja nie lubię jak tak mi skacze.
Ale w fajnym miejscu zrobiłem drzwi, prosto na księżyc widać.
Tak, gdzie?
No w tej małej faremce.
A, w tej małej faremce, tak.
No i zobacz.
Siema. Robi się ciemno. Ale fajne. A, ciemno. I'm scared.
Duchy.
Teraz mamy dużo wejść do domów, żeby nikt nie mówił, że dom jest prosty. No naprawdę nie jest prosty, można się zgubić.
No.
Tu trzeba by było jeszcze trochę bardziej oświetlić, ale dobra.
Ale to, no, zrobi się.
Zrobię się, wszystko w swoim czasie. Tak więc, zaraz pewno jeszcze nagramy jeszcze jeden odcinek, piątkowy.
Ja też... Jo, czekaj, ja idę to oświetlić. No ale mów dalej.
Tak, piątkowy odcinek, ja tutaj się popierdzielam trochę. E, tak, piątkowy odcinek, pomyślimy co dalej robić. Pewno zaczniemy, jak skończymy już takie bardziej takie, wiecie, końcowe, takie jakby wzmagania. Wzmagania, dobra. <laughs> E, no wiecie, tą reinkarnację domu to zaczniemy robić jakby pierwszy, pierwsze coś w góry, góry.
Teraz się
Pierwszy coś z latającej góry.
No znaczy wiecie, albo dół zaczniemy robić, albo tą górę.
Tak.
Albo zrobimy jakieś pierwsze sz- szkice i się nam... Wiemy, że pierwszy będziemy szkice robili z dirta. Jak się nam nie spodoba, to można to łatwo usunąć. Co ty robisz?
<laughs>
Nie skacz po łóżku.
Ja nie skaczę. <laughs>
To nie waluszka.
No, no dobrze. <laughs> Dobra, to ja się kładę spać.
<laughs> Dobra.
Do zobaczenia prawdopodobnie jutro. Nie mówcie, że nie robimy odcinków, bo zrobiliśmy specjalnie, żebyście się nie nudzili. E, odejdź mojego łóżka.
Nie robię zbliżenia na ciebie.
Aha. A więc klęknę przed tobą. Żeby nie było, że nie robimy odcinków i tak dalej, i tak dalej i, i nie hejtujcie, bo to jest żałosne. E, ta jedna osoba hejtuje, to po prostu pocałuj się gdzieś i, i sobie kup życie na eBayu.
Tak.
No to nara.
<laughs> Ale ty masz dziwny ryj. Czekaj, jeszcze takie zbliżenie od góry. Ty, ty, ty. Dobranoc.
Dobranoc.